Wczoraj skończyły się nam darmowe prezenty związane z Omega Boxami. Dostaliśmy oczywiście darmowego skinka, jakim jest Omega Box Darryl. No i to, widzowie, był już ostatni poziom wbicia. Nie będzie kolejnych nagród, ale spokojnie. Już za 3 dni też będziemy dostawali kolejne darmowe prezenty i co najlepsze, będziemy je dostawali codziennie, od 12 grudnia aż do 26 grudnia. Część z tych prezentów twórcy już nam zaprezentowali, ale jeszcze nie wszystkie. I właśnie w tym filmie powiem wam, widzowie, czego możemy się spodziewać, co to będą za nagrody, które codziennie będziemy dostawali na każdym dniu. Lecz zanim do tego przejdę, przypominam, że ja też mam dla was prezenty. I 3 osoby z was mogą zwyciężyć tego oto pięknego skinka do Ash za darmo. Jest to nowy skinek, który wyszedł dopiero w tym update'cie. No i jeśli chcecie go wygrać, wystarczy zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, to jest bardzo ważne, trzeba lajkować. Oprócz tego trzeba subskrybować moje wszystkie 3 kanały, czyli ten tutaj, Torii 2, na którym oglądacie, oprócz tego kanał Torii, czyli mój główny kanał, gdzie też nagrywam Brawl Stars, no i mój trzeci kanał Torii 3, gdzie nagrywam Stumble Guysa. No i jak będziecie subskrybować 3 kanały, lajkować ten odcinek i napisać w komentarzu biorę udział, to wtedy no bierzecie ten udział i macie szansę na zwycięstwo. Naprawdę warto spróbować, bo ten skinek pewnie będzie kosztował dużo gemów, a tak to możecie zgarnąć go za free. Od razu uprzedzam, że jak ktoś nie ma Asha, to też dostanie od razu Asha na swoje konto odblokowanego. No i nie zapomnijcie o jutrzejszym odcinku na kanale Torii, który wrzucę gdzieś o godzince 9:30. Nim też trzeba będzie napisać biorę udział, żebyście mieli większe szanse na zwycięstwo w tym konkursie, więc polecam obczaić. No a teraz już nie przedłużam tego wstępu, no i zaczynamy odcineczek, bo jest o czym mówić. Naprawdę dużo darmowych prezentów nas czeka. Co roku w Brawl Stars w okresie świąt dostajemy darmowe nagrody. No i generalnie nie będę wam pokazywał tego, jak to wyglądało rok temu czy 2 lata temu, ale wtedy mieliśmy gdzieś koło 12-14 prezentów. Że codziennie też je dostawaliśmy, ale przez 12 albo 14 dni. No i generalnie, mordeczki, w pewnym momencie Brawl Talka twórcy pokazali już część tych prezentów, które będziemy dostawać, ale jeszcze nie wszystkie. No bo tak jak mówiłem, tych prezentów musi być łącznie 16. Wiemy na pewno, że część z nich będę pokazywał wam po kolei. No to będą tak, punkty mocy, te powerpoints, jak widzicie, one są tutaj pokazane i teraz też pewnie pomyślicie, że to mogą być gwiezdne punkty, ale nie, to są punkty mocy, czyli te takie do ulepszenia zadymiarza. Wiadomo, nie jest to nic specjalnego, ale zawsze dobre i to jak dają za darmo. Trzeba się cieszyć, widzowie, z wszystkiego, co dostajemy. Oprócz tego będziemy mieli monety, więc będzie można zdobyć jeszcze więcej coinsów. Myślę, że i tak każdy z was ma ich dużo po tym, jak ostatnio dostaliśmy naprawdę spore sumki, po parę dziesiąt tysięcy. To jeszcze pewnie wam zostały, mi też zostało jeszcze ponad 30 tysięcy, ale teraz będziemy dostawali kolejne złoto, oczywiście wiadomo, nie w takich dużych ilościach, że po parę tysięcy, ale myślę, że tutaj no troszkę też go na pewno dostaniemy. Kolejna rzecz jest już bardzo ważna i bardzo fajna, mordeczki. Są to te specjalne chromatyczne kredyty. Na pewno dostaniemy je minimum jeden raz i one są bardzo cenne, bo dzięki nim będziemy mogli sobie odblokowywać chromatycznych zadymiarzy. Nawet jak już teraz macie wszystkich chromatycznych zadymiarzy, to ci zadymiarze będą cały czas wychodzili nowi co jakiś czas. I warto już sobie zbierać te punkty, żeby wtedy móc szybciej zdobyć tych oto zadymiarzy. Moim zdaniem naprawdę spoko rzecz, że będziemy mogli dostać te punkty. No i serio, widzowie, zbierajcie je. To jest jedna z lepszych nagród, te chromatyczne punkty. Zobaczycie zresztą, wspomnijcie moje słowa. Kolejna nagroda to zwykłe kredyty. One też są tak samo ważne jak te chromatyczne.
I w sumie działają identycznie, tylko te chromatyczne kredyty są tylko do postaci chromatycznych, że za nie możemy chromatycznych zadymiarzy odblokowywać. A za te kredyty takie niebieskie, zwykłe, możemy odblokować wszystkie inne rzadkości, czyli na przykład właśnie mityki, legendy, epiki i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest mega przydatne, ja na pewno muszę ich dużo zbierać, bo chcę sobie szybko odblokować Meg, której to akurat nie mam, jest to legendarna postać. No cen tam wam dokładnie nie będę mówił, ile jeszcze trzeba właśnie uzbierać tych punktów, żeby sobie jakiegoś zadymiarza kupić. Może w kolejnych odcinkach wam dokładnie powiem, ale no nie zmienia to faktu, że to jest kolejna bardzo fajna nagroda i dobrze, że je dostaniemy, bo każdy ten jeden kredyt się liczy i warto je zbierać i odkładać i dzięki temu będziecie mogli zdobywać nowych zadymiarzy. Kolejna nagroda, mordeczki, a w sumie może i nagrody. Są to emotki i spraye, bo nie wiem dokładnie, co jest czym. Może część z tych rzeczy to też są ikonki gracza. Na pewno to wszystko, co wam się tutaj wyświetla, było pokazane na Brawl Talku. I pierwsze, mordeczki, to jest taka tęcza. Ciekawe, czy to będzie właśnie spray czy emotka. Mi to wygląda tak trochę na spray. Jest naprawdę giga fajne. Taka tęcza z gwiazdką, tak jakby ze Star Parku troszkę można powiedzieć. No i spoko się to prezentuje, też w któryś dzień to dostaniemy. Kolejna rzecz, <laughs> o kurczę, to mi wygląda też chyba na spray. Chociaż nie, emotka też by to była spoko. Ja już nie wiem, co jest sprayem, a co emotką, ale kurczę, to jest taki donat, jak widzicie, cały w czekoladzie. Ej, spoko to wygląda. Oprócz tego dalej mamy babeczkę z wisienką. To jest nawiązanie do jednego z nowych skinów, mi się wydaje. No ale kurczę, też jest fajna, taka właśnie idealnie pasująca do tego nowego sezonu, którym będzie Candyland. Więc fajnie, że to dostaniemy. Następnie mamy czapkę Mikołaja, więc coś jeszcze związanego ze świętami. No i na tej czapce Mikołaja mamy gwiazdkę, ale jest to gwiazdka z Bounty. Więc też to ciekawe sobie tutaj twórcy wymyślili, to jest kolejna nagroda. Tak jak mówię, nie oceniam, czy są to ikonki gracza, czy są to mordeczki emotki, czy są to spraye. Po prostu no, jest to coś z tych rzeczy, ale co dokładnie, to nie wiemy. Następnie mamy dwie urodzinowe. Jedna to jest taka, jakby zdmuchiwała świeczki i tam jakieś konfetti, a druga to jest tort ze świeczkami. I one pewnie są po prostu też, żeby nawiązać do urodzin Brawl Stars, które będą już za niedługo. No i są też spoczko, też mi się bardzo podobają. I mamy jeszcze na koniec chyba takie rogi renifera jakby, tylko one są po prostu takie, żeby można było sobie założyć na głowę, nie? I tak to się wszystko prezentuje. Napiszcie mi w komentarzu, która z tych emotek lub spray podoba wam się najbardziej. Ja jak miałbym wybierać, to chyba, widzowie, tak szczerze, ten wkurzony donut albo babeczka. <laughs> One mi się najbardziej podobają, takie śmieszne są. Więc patrząc na te prezenty, co wam tutaj pokazałem, one wam się tutaj teraz wszystkie wyświetlają. Mamy ich łącznie, uwaga, 11. 11 tutaj prezentów, więc zostają nam jeszcze 3 wolne miejsca na prezenty, których tutaj twórcy nie pokazali, a jeszcze będą, no bo ma być łącznie 14 prezentów. No jeden z nich, mordeczki, jest już pewny i każdy wie, co to jest za prezent. Generalnie jest to ten oto skinek do Shelly. Bardzo ładnie wygląda i fajnie, że będziemy mogli go dostać za darmo. To jest znowu takie nawiązanie do starszych czasów, dokładniej to za czasów bety Brawl Stars, czyli no już bardzo dawno temu. I ten skinek będzie właśnie też jednym z darmowych przebrań.
które dostaniemy z okazji tych darmowych prezentów, więc mega spoko rzecz, będziecie go mogli odebrać za darmo, w który dzień to jeszcze sobie o tym porozmawiamy zaraz, w dalszej części filmu, więc oglądajcie koniecznie do końca, bo naprawdę warto, mordeczki. A zanim przejdę do kolejnych nagród, to koniecznie zostawcie subika na kanale Torii 3, jeśli tego nie robicie, bo dzisiaj będzie tam live'ik o godzince chyba 19, coś koło tego. No i na tym live'iku będziemy sobie otwierali dużo fajnych spinów, grali giereczki w Stumble Guysa i tak dalej, więc koniecznie wpadajcie na kanał Torii 3. A więc łącznie mamy już pokazane 12 prezentów, które są pewne i je na pewno dostaniemy, więc no i tutaj, mordeczki, bardzo możliwe, że któraś z tych rzeczy, co się tutaj wyświetla, powtórzy się nam. Oczywiście no nie któraś, tylko te cztery jedynie się mogą powtórzyć, czyli albo specjalne kredyty chromatyczne, albo zwykłe te kredyty, albo monety, albo te powerpointsy. Któraś z tych rzeczy możliwe, że dostaniemy ją dwa razy, czyli to by były już kolejne miejsca, które nam by się zajęły. No i czy jest szansa, że coś innego, tego co twórcy nie pokazali, dostaniemy jeszcze? Wydaje mi się, że tak, że twórcy chociaż w jeden dzień zaskoczą nas czymś, czego jeszcze nie pokazywali. Coś, co nie mówili wcześniej, że to dostaniemy, a właśnie w którymś dniu to będzie, no bo te wolne miejsca są na prezenty. Więc liczę na to, widzowie, że w któryś dzień jeszcze będziemy mieli coś fajnego, ale co to może być? No, ciężko powiedzieć, bo patrzcie. Skrzyneczek nie możemy już mieć. Skrzynki zostały usunięte, więc może jakiś pinpack, czyli pudełko z pinami. To jest bardzo możliwe, że właśnie dostaniemy jakiegoś pinpaka w jeden z dni. Ale to jest tylko taka tutaj moja teoria, zobaczymy, jak to dokładnie będzie wyglądało. I teraz warto sobie zadać pytanko. Które prezenty dostaniemy w które dni? Też ciężko na to powiedzieć, nie znamy, widzowie, tutaj takiej odpowiedzi. Zazwyczaj było tak, że ten najlepszy prezent dostawaliśmy 24 grudnia, czyli no w dzień Święta Bożego Narodzenia. Możliwe, że tak będzie też teraz, a jak tak sobie patrzymy, to najlepszym prezentem chyba właśnie jest ten skinek do Shelly, bo zazwyczaj właśnie te skiny się dostawało wtedy lub 12 grudnia, chyba tak mi się kojarzy, czyli od razu w ten pierwszy dzień nagród. No zobaczymy, jak to będzie. Generalnie teraz nie ma darmowego zadymiarza, którego byśmy mieli dostać w tych nagrodach, bo darmowy zadymiarz, który będzie, będzie do zdobycia w misjach. Nie będzie on do zdobycia za te codzienne darmowe nagrody. Dlatego możliwe, że tutaj rzeczywiście 24 grudnia w Wigilię dopiero dostaniemy tego skinka do Shelly, ale myślę, że będzie warto czekać i fajnie by było w sumie, nawet gdyby to był taki dzień, w sumie nie Wigilii, tylko Bożego Narodzenia, kiedy byśmy dostali. Napiszcie w komentarzu, na którą nagrodę wy najbardziej czekacie, pewnie większość na Shelly, tak jak ja, ale napiszcie, bo jestem ciekawy, wtedy będę też widział, że oglądacie do końca tego filmu. No i może jeszcze coś ciekawszego nam twórcy dadzą, zobaczymy. Trzeba wyczekiwać, już za niedługo będziemy mieli, widzowie, te prezenty, więc nie mogę się doczekać. Teraz też bardzo często będą live'iki na moich kanałach, więc koniecznie subskrybujcie wszystkie kanały, bierzcie udziały w konkursach. A ja się już z wami żegnam, do zobaczonka w kolejnych materiałach, trzymajcie się, hejo!